Moi drodzy, teraz bardzo że w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, dzisiaj mamy pierwszy z czterech odcinków i to nie są to odcinki jeszcze specjalne, to są odcinki zaległe z piątku, kiedy, czy tam czwartku, kiedy mieliśmy wolne i normalnie dwa dzisiaj jeszcze są nagrywane, dlatego lecimy z koksem od razu. I plan jest taki, że po prostu eksplorujemy sobie Hamptonshire. No i zobaczymy, na co się natkniemy. Może jakieś nagrane zwierzę, może jakiś grzybek, może skarby Brytanii, znaczy chyba na pewno, bo tutaj jeszcze myślę, że kompletu nie mamy. Także zobaczymy, co na nas czeka. Ja liczę, że tutaj wszystkie się bardzo fajnie wyrobimy i już jednak nie będzie takich dłuższych, dłuższych przestojów, tak? Ale póki co opal. Też tutaj ich nie musimy zbierać, ale no po prostu taki krótki przewodnik dla leniwych, którzy chcą zobaczyć, czy tam trzeba się męczyć, czy nie. Albo dla tych, którzy no grają bez włączonych symboli, tak? No to myślę, że jak najbardziej się przyda, takie coś można oczywiście uskutecznić, tak? Umówmy się. A tutaj również przegapiliśmy opal w tym miejscu, więc go sobie też zgarniemy, nawet sobie teraz. Bo jednak mieliśmy go zgarnąć, ale no zadziało się jak się zadziało i niestety no opal trochę na nas czeka, ale to już takie oj tam, oj tam. Też niektóre pamiętajcie są zbugowane. I mimo, że są, to podnieść ich niestety za bardzo nie można. Dobra, ej, bo to będzie w środku, czy będzie na, na dachu? To będzie w środku. Tu nie może niczego zniszczyć, szkoda. No, ale są drzwi otworzone, więc zbieramy, co możemy zebrać. I ten opal może być, wiecie co, o tam zasłonięty. Ale zanim to... Mhm. Chociaż nie no, dało radę tutaj przejść, ale... Medalion zebrany. Notka i... I co, czy opal mi się właśnie wziął i oprotestował, czy, czy co? Kurczę, no jest jakby nie zebrany, wiecie? No ciekawie czemu. Z czego to wynika?
To czytaliśmy tutaj. O, widzę, że nie widzę. Tu jest interakcja. Ach, no tak, zobaczcie, na górze to musi być to dziadostwo jedno. Ej, ale już, no, no dupka w górę, dasz sobie radę, wiem to. Ślicznie. Będę będzie coś może kupić uredy ładnego. Jeśli tego dość sporo uzbiera. I tutaj może tu ustawmy, teraz to będą te w pobliżu. Taki jakby na wysepkach, więc nasz koń morski będzie tutaj bezcenny, bym powiedział. Jak najbardziej nas tutaj oczywiście swoją zajebistością tak po, poratuje. No wchodź, Eivor, na grzbiet. No, na płotkę. Teraz chyba nie będzie zaraz no orła na kanale. Dużo to w życiu bywa i nie wiadomo w sumie. Jedno jest co, no dobra. Aha, czyli tutaj musimy... A tak radę? Jeszcze jak? I drugi jest tutaj nieopodal. Teraz słuchajcie, e, tylko wam przypomnę, że mimo tego, że tutaj mamy jeszcze do zrobienia parę rzeczy, to mamy takie coś jak najazdy rzeczne. A te najazdy oczywiście będą przez nas demonstrowane, bo podobne wyposażenie, które można zdobyć, jest to całkiem niezłe, więc chciałbym swoje łapy na tym wyposażeniu po prostu jak typowy nikczemnik pospolity położyć. Chyba się nie dziwicie. Oczywiście szczegółów nie znam, ale słyszałem ogólnie C, weź to zrób, bo warto. Tylko poczekam, że powiem, żeby to się nie wywalało po prostu w ten sposób gra. No to oczywiście cierpliwie czekam. I kolejny opal jest, słuchajcie, uwielbiam jak są właśnie rzeki, jeziora i opal leży na, na dnie, no bo czemu nie, czego nie rozumiesz? To, że to jest miejsce, gdzie się z reguły nie zagląda, no to osobny temat. Chociaż no oczywiście, no ja mówię za siebie i ja bym na przykład no nie wpadł, że coś może być właśnie w tym miejscu, w tym fragmencie ujęcia rzecznego, że to będzie właśnie no
Troll cursed corruption lurks here.
jakiś, jakiś opal, który mi się później może być może przydać. Także no twórcy potrafią zaskoczyć i czasami to jest takie wrażenie, że to jest został wprowadzony jakiś random number generator i z tego jest jeszcze macie ten dziwny odgłos przed sekundką, no ale
Hmm?
Aha, dobra. Tutaj jest przeklęte, tu są ryśki. Czy co innego to jest? A nie, to są wilki, a nie ryśki. Dobra. Nie, ryś, pętleki ma na uszu. Na uszach. I tutaj, a, przesuń pewnie i wchodź, tak? Nie, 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 Eivor, nie. Przestań, przestań. Brawo. Nas to interesuje. I do tyłu. Ruch i przekonamy symbol. W sumie ciekawe, czy będzie jeszcze jakiś. Prawdopodobnie tak, bo tutaj jednak no jest gdzie to wrzucić, także myślę, żebym się tutaj nie zdziwił, gdyby to twórcy jednak no za sekundkę oczywiście wstawili. I tak. Zrobimy sobie najazd teraz. Tylko to musimy biec. Wiecie gdzie? Musimy biec tutaj w pobliżu rzeki. To będzie tak. Po to, żeby tutaj wezwać sobie naszą ekipę sprzątającą. Żeby to w ogóle miało jakiś, jakiś głębszy sens. Tu już nawet to miejsce, które będziemy najeżdżać, widać. A słuchajcie, liczę, że to pójdzie w miarę sprawnie. A póki co Eivor wzywa chłopaków i, i dziewczyny. Gdzie za sekundkę, za sekundkę się zacznie. Teraz nie ma co puszczać prośby o opowieść, bo to nam nic nie da. Więc Eivor do steru, a załoga do atakania. No tutaj to będzie zawsze już dostępne. Myślę, że to zrobimy troszkę szybciej. A patrzcie, jest już jakieś przejście. Czyli skarby będą tak trochę porozrzucane na różne poziomy. Tutaj góra, dół, ale jednak będą. Macie, weźcie, najeżdżajcie panowie. Opactwo Readingum. Witamy panowie. Eivor, złaź, ty siadu jeden. Harcownik. Macie zastrzelę na pysk. A w sumie co nam szkodzi?
Ktoś jeszcze? Chyba czysto. Ale nie jestem pewien. Aha, to możemy sobie opuścić. Mieli balisty i nie mają balisty. No to tak to zrobimy. Zapraszamy. Chorąży, no witaj. Się dawno nie widziałem. Dawaj jeszcze stópkę. Ślicznie. Panowie, zachęcam. A się oczywiście siedzą i... i się obijają. Aż w końcu no, ktoś raczy podejść. W końcu. Ma toporkami. I tak, ustawmy sobie znaczniki. Gdzie tutaj co jest? Nie, czekajcie, to będzie później do zdobycia, widzę. My tak musimy iść. Tym szlakiem bogactw kapłanów, tak? Zabarykadowano, no w porządku. No sobie jakoś otkamy za chwileczkę. Tędy nie przejdziemy, bo nie ma za bardzo jak. Ale tu możemy wskoczyć. A ci inwestujcie to może w lepsze zabezpieczenia, bo to wam nic nie dało. Zupełnie nic. Tutaj coś jest? Bo tak trochę ślepy jestem. Tutaj coś na górze? Tak, na górze jest. Jest i skrzynek. Witam. Teraz tak, kolejne. Nie będziemy to wędkować. Eivor, wow! To szczyt bogactwa. A ci jedno zerwało mi szkliwo z zębów, tak? Eivor, nie wędkujesz tutaj, no. Już bez przesady. Wiem, że czujesz mocny, ale no... No naprawdę. I teraz tak, tutaj powinno być najszybciej. A, i tu już wchodzimy. Okej, a to okienko można otworzyć. A czy można nim przejść? Niekoniecznie bym powiedział, chociaż jakby Eivor się wcisnął, to byłoby dobrze. Dostał w rozum po raz pierwszy, po raz drugi i teraz gdziekolwiek na ciało. Dostał salceson. Ten dostał w rozum.
Ej, weź mnie nie spamuj, tak? Tak się nie godzi. Dobra, tego nie ma. Dobra, otwieramy.
Help me out here!
Ekipa, zapraszam. I chciałbym zmodernizować wnętrze.
Done for now.
Aha, to trzeba będzie zrobić boom. Ale takie duże boom.
Watch my back.
Boom, trach, łobudu. Raz, teraz po raz drugi. I trzeci. I grupą go, grupą.
Courage! We will outwit this dungling!
Ślicznie. Odpalaj strzałę. I po bogactwo. Zdobywamy pierwsze z czterech. Chcę sobie zaskoczyć, że będzie aż cztery.
Hey, come here a moment.
Ale nie, nie narzekam, bo w sumie cieszę się tak. No panowie, ruchy, ruchy.
Little horde.
Jezu, w końcu, że tutaj zasnę. Kolejne jest gdzie? Kolejne jest tu. O, niepilnowane w ogóle, ślicznie. To mi się podoba.
Give me a hand over here.
A żebyś jeszcze wiedział, że Good Takings. I tak, kolejne gdzie będzie? Już gdzie indziej, chyba to będzie inny budynek, mi się wydaje. Ale czy jest jakieś sensowniejsze przejście? Tędy na przykład, dobra.
Look for the opening.
Aha, i to jest tu. Proszę, daj spokój. Dać ci bombę z łuku. No masz takie słowa. Takie szalony jesteś. Żeby się pokonasz, to... To nie, nie, nie dasz rady. Ale patrzcie, jak odchodzi. Jak odskakuje, bo jest nieśmiały. Dobra, otwieramy to. Że panowie, pomóżcie mi. Albo panie, kto woli.
Give me a hand with this.
Good plunder here!
Trochę wyciszam zbyt długo, wybaczcie. Ale ważne, że kolejne jest już zebrane. I że jednak ktoś nam pomógł, dobra. Macie, u mnie czasem się zdarza tak, że po prostu mnie program sam z siebie wycisza i może nie naciskam przycisku do wyciszenia, także... No cóż.
Na szczęście to się nie dzieje zbyt często, więc jest to do przeżycia. Ale ogólnie rzecz ujmując, no bardziej bym się cieszył, gdyby tak w ogóle nie było. No chodź tu. Aj, nie ma. Patrz, ja chciał mnie zdzielić. Okrutnik jeden. A my tylko przychodzimy ich wyczyścić, tak?
Hey, come here.
Szybko to zbieramy.
Won't take long.
No już za późno jesteś, za późno. Ała! Znaczy my to poczuliśmy. Ach. Wziął nas, przełamał. Ale koniec końców to mieliśmy tylko zwycięstwo. Dobra, tak się bawisz, to i tak się bawię. No. Był klient i nie ma klienta. Dobra, koniec w tym kościele, który też trzeba o zgrozo otworzyć. Dobra, nam pomoże to otworzyć, więc śmiało.
Give me a hand.
Jest i bogactwo. Też przeciwnicy. Czyli wszystko to, co wikingowie lubią najbardziej. Dobra, bierzemy to. Ktoś tu jest, może nam pomóc, czy niespecjalnie.
Hey, can't do this alone.
No i ktoś jest, na całe szczęście. Więc bieramy to. I co, jest to coś jeszcze do zebrania? Czy to wszystko? Dobra, to wszystko. Więc te pomniejsze skrzynki sobie odpuścimy. Bo tutaj no naprawdę nie ma co siedzieć zbyt długo w tym miejscu. Zwłaszcza, że tu już niczego nowego no, no nie zdobędziemy, tak? To po prostu już się nie będzie liczyło ogólnie do puli bogactw, więc zostawmy to tak jak jest i ruszajmy, ruszajmy w dalszą drogę. No jak to ładnie wszystko wygląda chociaż. Dobra, bierzemy płotkę i, i jazda, tak? Na pewno to bogactwo połączone z opalem chyba grzejemy. Nie, czekaj, najpierw na opal. Chociaż kto wie, no zobaczymy, teraz już nie, to będzie jednak, jednak bogactwo.
Yeah!
I to jest w tej chatynce, mówicie, tak? Dobra, witamy, dzień dobry.
Stamp you down!
Nasze uszanowanie.
Carlos Barbaric.
Zbrojni. Nie przeszkadzajcie mi, dobra?
I po co wam to było?
I'll make you bleed.
Dobra. Jedna strzała, tutaj nie chcę z niej korzystać za bardzo.
Move your bones, you witless pillock.
Ale chyba trzeba będzie. Za moment. Najpierw heal. Ach. Nie przeszkadzaj mi w strzelaniu, chłopie. O tak się nie godzi, nie wiesz o tym? A ten zdjęty.
Born stupid, was you?
I ten też zdjęty. Tylko dawajcie mi moje strzały. Na sam początek. To jest barykada nałożona, fajnie. Oczywiście nie fajnie, bo to wolałbym, żeby to było bez barykady. A i wziął, dostał po plecach. Ale zobaczcie, tutaj można łatwo i przyjemnie wejść, tylko tak. To się właśnie przyda jakaś jedna strzała na tym łuku najlepiej. Chociaż... Dobra, zmienię ten łuk, nie jestem chytry, ale też no nie chcę tutaj się z czymś niepotrzebnie bawić, tak? Salowa chmura. Co w animacji jesteśmy? Czy litości? Ale dobra, no chociaż, chociaż jest, tak? Cyk. Nie Eivor. Eivor, proszę cię, złaź. Ach, chyba tam macie większe okno po prostu. A tylko nie możemy otworzyć, matko bosko. Nie wiem, tu jest za ciasno, tak? Chyba tędy nie przejdziemy. Hmm. Ciekawe, co z tym możemy zrobić, jak właściwie. Tu jakby się udało Eivorowi no podciągnąć, to byłoby bardzo dobrze. Poczekajmy, tutaj może da radę. Ale już widzę, że nie. Kurczę, tam coś dalej może jest? No zobaczcie, a my tak się męczymy. Dobra, to będzie na kluczyk do otworzenia. List, proszę bardzo. I otwieramy sobie, bo, bo możemy, tak? A który z was dziady ma klucz? Ja wam zaraz tutaj wygarbuję skórę. Jak nie oddacie, chyba że klucz jest tam w tym truchle na daleko. Też nie można wykluczyć. On klucza chyba nie ma, ale... No i tam coś jest. Takie było białe tutaj, nie? Widzieliście?
Bo było na leczenie, bo coś innego, ale już no... A, przeciwnicy jeszcze, no witam was. Ale wy nieśmiali jesteście? Po raz pierwszy od dawien dawna nam wzięło, grę wywaliło. Co się wydarzyło, nie wiem, ale wiemy, że to powinniśmy sobie e, wszystko ładnie porobić.
Jammed. Need to get on the other side.
I przede wszystkim musimy zdobyć kluczyk. Pytanie tylko brzmi jak? I który ten kluczyk tutaj może mieć dziadyga? Tego nie wiem, ale... Oczywiście puścimy teraz kruka.
Go, my eye.
I liczę, że kruk to okaże się być nadzwyczaj pomocny, ponieważ jednak, słuchajcie, no gdzieś tutaj w pobliżu kluczyk teoretycznie powinien być. No a praktycznie to się dopiero okaże, gdzie jest. I tak, to chyba byli przeciwnicy jeszcze do pokonania. Jeżeli dobrze kojarzę. Ich położenie tak mniej więcej. Ale też paru padło przeciwników gdzieś tutaj, więc no... Należałoby sprawdzić dokładnie okolice. No i teraz patrzcie, teraz tutaj ten znacznik biały wrócił. Dobra, bierz go, dobij.
For my brother! Die!
Na dziadygę. Słuchajcie, to nam się wykrzeczyło, kiedy czytaliśmy yy, list. O dziwo. A przeczytaliśmy, no zdobyliśmy bardziej, tak? Jednak to myślę, że macie przypadek niż faktyczny, techniczny problem. O, gdzie jest kolejny? Tam jesteś. Właśnie niby jesteśmy sami, ale dalej jest niebezpiecznie, tak? To co trzeba sobie powiedzieć wprost. Jest poziom, fajnie. Ale klucza, kurczę, tutaj dalej nie widzę. Dajmy sobie awans. To na dziewiątkę. I teraz gdzie tutaj...
You end soon.
Gdzie tutaj to może być? Bo to jest bogactwo ewidentnie jasne. Tylko że... Gdzie ten klucz został zakonspirowany? Po prostu się zastanawiam. Hmm, hmm, hmm.
On chyba nic nie ma. Nie no, słuchajcie, jest bardzo ciekawie. Tak, taka sytuacja typu X D. Ponieważ jednak no, szukamy tutaj wszędzie, gdzie możemy, a kluczyk uznam, że się zbuntuje i, i gdzieś zniknie. Tutaj w ogóle niczego nie ma. Ani do zostawienia, ani do przeszukania. Znaczy, no, poza tymi trzema rzeczami, tak? Więc słuchajcie, też sobie damy jeszcze chwilkę i tak i tak w tym odcinku żal nie pójdziemy. Po prostu no nie chcę już tutaj czegoś nowego zaczynać i robić cięcie. Po prostu wydaje mi się, że wiecie, nie o to chodzi. No to raczej tego wielunku nie ma. Przynajmniej tak, tak myślę. Ach. A może jakby wejść na dach? No tutaj skanujemy, te skany nam właściwie nic nie dają. A tak jakby tutaj sprawdzić, co by może chwyciło precyzyjniej i by pomogło. Bo tak obecnie jak teraz, no to trochę średnio. Słuchajcie, w tym układzie kończymy sobie odcinek. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Będziemy w odcinku kolejnym, gdzie kluczyk znajdziemy, otworzymy skrzyneczkę, ruszymy. Ruszymy oczywiście dalej, tylko pytanie na co? Chyba na to. O, tu sobie ruszymy za momencik. W kolejności dowolnej. A póki co tego was chcę. Trzymajcie się, pa pa.